Mili Państwo, dzisiaj na rozkładówce celebracje spodnie, że się tak wyrażę, ponieważ 29 marca przypada nam miłościwie święto polskiej bielizny, obchodzone z roku na rok coraz huczniej przez rodzimych wytwórców. Co należy podkreślić, bo kupując to czy tamto do ubrania, zwłaszcza gdy ma to być schowane przed ludzkim okiem, nie zwracamy tak pilnie uwagi na metkę, w mylnym przekonaniu, że wszystko i tak zostało uszyte w Chinach. A tymczasem nasi producenci zachwalają rodzimą odzież spodnią jako wyjątkowo komfortową, tuszującą, wyszczuplającą albo i eksponującą, w zależności jaką część ciała ta bielizna ma okrywać. Tak czy owak, najważniejsze, żeby bielizna była zgodna ze swoją nazwą, czyli biała, a więc świeża, a więc pachnąca. O to właśnie troszczyły się od wieków nasze panie, dziś wspomagające się piorącym sprzętem automatycznym. Kiedy kobieta chleb piecze i bieliznę pierze, łatwo jej ze złości diabeł nie zabierze. Z tego przysłowia w męskim pojęciu wynikała puenta, że paniom należy zostawić dostatecznie wiele zajęć domowych, jako to pieczenie, pranie i podobne, bo wtedy nie mają już głowy, by nagabywać męża, na przykład o kupno nowych rzeczy, nowej bielizny, no i kółeczko się zamyka. Jeszcze jedno święto ujawnia się dzisiaj, mianowicie Dzień Metalowca, hucznie obchodzony w PRL-u, który to dzień nam się dzisiaj przebranżowił razem z zanikiem Huty Katowice i wielkich pieców martenowskich. Dziś więc Dzień Metalowca należy do fanów muzyki metalowej w rozlicznych jej odmianach, jako to hair metal, czyli muzycy gitarowi obnoszą w tym nurcie wyjątkowo puszyste fryzury i wykonują tak zwany head bowing, czyli potrząsanie głową i tymi piórami bujnie narosłymi w całej okazałości. Dalej thrash metal, jeżeli muzyka pozoruje dźwiękowe odpadki i śmieci. Death metal, jeżeli artyści lubują się w klimatach z cmentarnej krypty, blisko niego zaś sytuuje się gothic metal, jeżeli mamy taką kryptę na przykład z XII wieku. A jeżeli muzyk gitarowy wyjątkowo szybko przebiera palcami po gryfie, to wykonuje najpewniej tak zwany speed metal, co w odsłuchu przypomina taką dźwiękową wielką służewiecką czy wielką pardubicką gonitwę oczywiście. And nothing else matters. Tak oto przy tych dźwiękach wymięka Wiesław Kot.